Bo bez sensu jest nagrywać w domu mikrofonem o tym. Proste, po prostu taka jest prawda. Jak kupicie mikrofon, to nie oznacza, że będziecie go ciągle już używać w chuj. Podsumowując, tak jak widzieliście, moje pierwsze filmy były po prostu z telefonu i bez mikrofonu, tego mikrofonu i bez jakiegokolwiek profesjonalnego mikrofonu. A tak jak widzicie, samym nawet w filmie się zastanawiałem, bo robiłem już raz testy tego mikrofonu z Temu i po prostu chciałem mieć stuprocentową pewność, że nie wydaję po prostu pieniędzy na marne, tak? No bo ja doskonale wiem, że nie muszę mieć sprzętu za miliony, żeby zacząć. Uważam, że jest to zbędne, bo kluczem do zaczęcia jest po prostu zaczęcie i działanie, więc oczywiście blokuje nas wszystko wewnątrz, tak? Blokuje nas strach przed oceną, boimy się tego, że ktoś nas zhejtuje i tak dalej. No to jest jakby normalne i to nie dlatego nie zaczynamy, że nie umiemy zrobić czegoś profesjonalnie dobrze, tylko zaczynamy, że po prostu boimy się, nie zaczynamy, dlatego że się boimy, że ktoś nas oceni, że wypuściliśmy chłam i słaby film zrobiliśmy lub cokolwiek, no bo to się tyczy każdej dziedziny w naszym życiu, serio. Sprzedaży, nie sprzedaży i tak dalej, i tak dalej. No jest mnóstwo tematów, które można było poruszyć na ten temat, aczkolwiek dla mnie najważniejsze jest to, że kupiłem sobie teraz ten mikrofon i jakość dźwięku będzie o wiele lepsza.